A, co, powrót zimy? Jak powrót zimy, to może... No może jakieś nawozy. N2 w pszenicy. O! Chodzi jak traktor. I od 2 lat przed moim domem jeden wielki plac budowy. Standardowo rozkopane. Teraz pracujemy nad ogrodem od siebie. Ziemia przywożona, mieszana z obornikiem, tak żeby to trochę te drzewka potencjalne w ziemi zasilić i rośliny. I na bieżąco takie walki z... No bo tak, tu już było na gotowo zrobione, przygotowane, ale jeszcze kwestia prądu. I musiałem szukać rury, która była tutaj kiedyś włożona, tak zostawiona i zasypana. Ekipy przychodziły, zasypały, a ja później kombinowałem, jak od chaty, puściłem przecież peszel cały, jak od chaty tutaj, gdzie ona jest przysypana. No i trzeba było odkopać i teraz kable tutaj poprowadzić, bo docelowo kiedyś tutaj jakaś jeszcze taka mała wiatka będzie stała, taki garażyk pod auto. Drugi raz się buduje. Wiecha postawiona. Tym razem w szklarni. Wizualnie rewelka. Byle to dotrzymać do końca, ale też tutaj kolorystycznie dwie odmiany. Jedna widzę, że jest taki jaśniejszy, a z drugiej taki ciemniejszy. I to jest w tym momencie idealny moment, bo ma ten rzepaczek takie 20, 25, już nawet 30 cm, gdzieniegdzie się zdarza. Idealny moment na regulację i zabieg fungicydowy. W tym sezonie nowość z BASF-u wjeżdża. Nie jest to Caryx, tylko Architect i Turbo. Można powiedzieć, różni się tym, że ma chyba na rynku najsilniejszy taki efekt fungicydowy ten zestawik. Natomiast regulacyjnie jest troszeczkę słabszy, dlatego też jest polecany właśnie na wiosenne wjazdy regulacyjne. Reczka mi tutaj od 30 cm startuje.
Gdzieś jakieś myszki tu się pojawiają. Tego nie chcemy. Od 30 i mamy na 60 pęd główny 30 cm. No to jest moment na must have zabieg regulacyjny i fungicydowy. W rozwiązaniu z Architect Turbo nie ma triazoli, więc można powiedzieć idealny temat na wiosnę, czyli na niższe temperatury już od 5 stopni można stosować. Najpierw części stałe, czyli Turbo 0,6 kg, później części płynne Architect 1,2 litra na hektar. Taki zestawik. Z mieszaniem też nie ma żadnego problemu. Praktycznie wszystko, co tam dodajecie, a w tym przypadku na pewno insektycyd i zwalczanie chowacza must have, więc spokojnie można wrzucać. A jak korzystacie z programu partnerskiego Benefito, no to taki paczek jak tutaj macie jeszcze do takiego paku 160 zł. Dodatkowo rabacik. Czekajcie, od razu kwestia substancji, bo to pewnie jest też ważne. Jak to wygląda? Już Wam mówię. Właśnie tak. Piraklostrobina i to jest jeszcze chlorek mepikwatu i proheksadian wapnia. Dodatkowo proheksadian jest właśnie dopalany tym tutaj kondycjonerem wody, czyli turbo. Można powiedzieć, że taki trochę nieodłączny ten zestawik jest. Najlepiej go robić razem oczywiście. Chodź tu. O. Tak, chciałbym. Chciałbym cię wyrwać. O, proszę. Ale szyjka korzeniowa. Ło, piękna, grubiutka. Podoba mi się to niesamowicie. Pąki. Wojtek od rana już sprzęt szykuje. Jak widać. No i będzie jechał sam. Stresujesz się?
Nie, na razie nie.
Siemka. No, teraz już jesteś po tym. Po pierwszych nawozach już siałeś. Teraz tylko do przodu jechać. Z małą awarią. Zapaliły się błędy?
Nie, na razie.
Od podnośnika? Nie, nie, nie kabel, tylko tutaj jest z tyłu luz na tym ramieniu, co nie? Także jest tu mały problem z tym ramieniem. Kwestia takiego luzu, który nie jest taki przód-tył, tylko góra-dół. No i też pilnie trzeba się za to zabrać, żeby tą sprawę ogarnąć.
No niestety nożyka na pole nie wziąłem, ale zaraz kilka roślin wyrwę, wrzucam na pakę i w domku sobie sprawdzę, co z borem, bo to też jest temat na bor właśnie, a po przecięciu będziemy widzieć, czy są jakieś niedobory widoczne w tych roślinkach. Jednak mam. Kroimy. Ta szyjka tutaj, powiem, ładnie wygląda, nawet bardzo ładnie. Ale tak patrzę, co my tu mamy. No jest taki ubytek. Jest taki ubytek. No i trzeba by było tu bor jednak wrzucić pilnie. Może jeszcze jedna sztuka? Tak na szybko. Ta jest jakaś mniejsza troszkę. No tu jest lepiej. Wygląda ok. A to jeszcze ta druga odmiana od razu. Dla porównania. A jaka sztuka? Konkret. Jest ok. Jest ok. Pasuje mi to. A o samej regulacji w takim terminie wiosennym zadania przede wszystkim fungicydowe, bo te choroby już się pojawiają i warto tutaj w tym momencie roślinę chronić, a z drugiej strony regulacyjne, żeby ten pęd główny nie wyskoczył nam do góry, taki pojedynczy, a reszta tak zostawiona na dole, tylko żeby ta roślina równo się rozwijała, czyli te pędy boczne również jakby dochodziły do tego głównego, co później w dużej mierze może przełożyć się na plon. Przy takiej wyrównanej roślinie równiej dojrzewa podczas kwitnienia, podczas zbioru. No sporo jest takich korzyści, że ona jest taka właśnie tutaj z góry lekko przytrzymana, ale automatycznie boczne rozgałęzienia są wyciągnięte do góry. O, ale podaję. O kurde. No powiem wam, no te 36 metrów to leci.
A i takie półhektarowe kawałeczki też się trafiają. Obrabiamy. No co zrobić? I nawet 30 arów taki mam. Kawałeczek i 36 metrów opryskiwacz. I trzeba też wjechać i opryskać. No, rzeźbimy nad tym, co jest. Ja lecę dalej. Wojtka chyba już zostawiam. Myślę, że ogarnie. Cała pszeniczka dzisiaj pod nawożenie azotowe. Co? Nie no, leci dobrze. Nawet za bardzo. Przyjaciele. Ajajajaj. Uhuhu. Proszę, proszę. Swoje miejsce szklarnia znalazła. Dzień dobry. Mogę wchodzić chyba do środka. Nie wiem, gdzie Kuba. Myślałem, że go tutaj zastanę na miejscu, bo chciałem mu powiedzieć, znaczy nie jest tu sam, jest też z kolegą Zbyszkiem. Chciałem mu powiedzieć, że przy takim rozkładaniu, wkładaniu mebli albo chociażby szklarni można się rozwieść i miałem zamiar zapytać się, czy się dogadują. Ale widać chyba tak. Ją trzeba tutaj mocno teraz zakotwiczyć, czyli temat jakiejś zaprawy i betonu, wprowadzenie w ziemię, a dopiero później cała, no jak to się mówi, szybki wjadą. A to już Ania tutaj załatwiała, to będzie bardziej w temacie. A jak patrzysz na te skrzynie, to co? Nic trudnego, co nie?
No to takie skrzynie to ja bym ci, jakbyś mi dał materiał, to zaspawał za chwilę.
Za 2 dni byś to pospawał.
Nawet za dzień. To co to jest trudnego?
No.
Się robiło kiedyś to.
No nie, musi. Musi, bo...
Co składałeś?
Windę dwupoziomową na kopalnię dla ludzi.
Windę?
A to jeszcze jak w dawnym zakładzie pracowałem.
No właśnie.
To jest taka skrzyneczka.
Tylko ta winda już dzisiaj nie działa, no ale to druga sprawa.
<laughs> Winda już nie działa?
Już tak nie przeszło.
Skrzynię Kuba mówił, że w 2 dni by pospawał takie.
Wiele by za to wziął. <laughs> Przepłaciłam?
Wiele?
To?
Nie, to by trwało pewnie trochę dłużej.
2 lata albo lepiej. No, ja wiedziałam.
Bo zawsze coś do roboty innego jest.
No.
Krasnala postawić.
O, może być.
<laughs> Co? Będzie to pasować? Albo tego, bociana jakiegoś.
Albo bocian.
No stoją takie po ogrodach.
Może być.
Ania, widzisz to jakoś?
Co?
No, u mojego dziadka w latach 90. były takie rzeczy.
No właśnie mówię, że to nie głupie.
Nawet ciutkę później. Jak jechał na pchli targ, to zawsze coś przywiózł.
My tu myślimy, jak tu niektóre rzeczy.
No albo stołek taki do siedzenia drewniany.
No.
No.
Też może być. Fajnie, co?
To jest fajny sprzęcior.
No.
Się muszę karnąć, kurczę. Ogrodowa fadroma.